E, tak, witam Was, Karol, Łąki Kwietne. E, chciałbym taki poruszyć temat e, związany z, z zakładaniem, jak również e, potem mm, wzrostem i rozwojem łąk wieloletnich. E, po, często, mm, często pojawiają się takie sytuacje, że ktoś zakłada sobie łąkę wieloletnią, e, która, której tak naprawdę funkcjonowanie ma być rozłożone przez, na, na, na wiele lat, ma być no, taką funkcjonującą przez wiele, przez długi czas, zbiorowi-, no, takim zbiorowiskiem funkcjonującym przez wiele lat, przez wiele sezonów. Ale często są takie oczekiwania, że ta łąka wieloletnia już w pierwszym roku będzie czymś spektakularnym. Oczywiście są takie mieszanki, które są mieszankami wieloletnimi, ale w swoim składzie mają dużo gatunków jednorocznych i gatunków ozdobnych. W naszej ofercie jest taka jedna główna mieszanka, mieszanka kwiaty i zioła, która rzeczywiście, której, której rzeczywiście zadaniem jest to, żeby już w pierwszym roku ten efekt kwitnienia był bardzo, no, czy właściwie taki spektakularny i, ten, i dlatego w jej składzie w ilości od tam dwudziestu pięciu procent znajdują się gatunki jednoroczne, które już właśnie w pierwszym roku mają zapewnić efekt e, takiego spektakularnego kwitnienia. Nawet ten efekt tego kwitnienia w pierwszym roku, ze względu na to, że są to gatunki jednoroczne, które mm, pochodzą z różnych stref klimatycznych, są to, jest to selekcja takich najbardziej ciekawych kolorystycznie jeżeli, kształt, jeżeli chodzi o kształty gatunków, to ta łąka w pierwszym roku, łąka kwiaty i zioła, nawet lepiej wygląda dla wielu osób w pierwszym roku niż w latach kolejnych, ponieważ gatunki wieloletnie, które tak na przykład tutaj widać za mną, no to jest głównie łąka już tylko i wyłącznie gatunków wieloletnich. Są to gatunki, które często dobrze znamy, często pospolite i wydaje nam się, że są to po prostu jakieś tam chwasty, które wyrosły, ale to właśnie jest to, co jest ważne właśnie w tych, tych łąkach wieloletnich, czyli te gatunki rodzime. No i właśnie przechodząc z tej e, łąki ozdobno-rodzimej, czyli kwiaty i zioła, bardzo dużą część naszej oferty stanowią mieszanki wieloletnie, gdzie podstawą są tylko i, znaczy gdzie znajdują się tylko i wyłącznie gatunki e, rodzime. E, czyli podstawą są gatunki wieloletnie, dwuletnie, które mają funkcjonować przez kolejne lata i tylko w niewielkim stopniu jest jakiś dodatek gatunków jednorocznych. E, w naszej florze niezbyt wiele e, możemy spotkać gatunków e, jednorocznych, e, dlatego no, ich pula jest taka dosyć ograniczona. A te gatunki jednoroczne, które znamy i które dodajemy do mieszanek, są to gatunki, które zazwyczaj występowały w uprawach rolniczych, czyli potocznie znane kwiaty polne, takie jak mak polny, chaber bławatek, konkol polny, złocień polny, rumian polny czy ostróżeczka polna.
To są takie główne gatunki, które dodajemy jako niewielki dodatek do, do mieszanek wieloletnich, żeby już w pierwszym roku zapewnić jakiś efekt kwitnienia. Też z tymi łąkami wieloletnimi jest tak, że jeżeli je zakładamy na przykład w roku na wiosnę i są jakieś niesprzyjające warunki do, do wzrostu. Już niektórym czasami się wydaje, że tak naprawdę nic się nie udało, tylko wyrosły jakieś pojedyncze kwiatki, zakwitły w pierwszym roku, jakiś tam haber, maczek czy jakiś inny gatunek jednoroczny. Nie należy się martwić, ponieważ łąka, wielo, łąka, łąka wieloletnia i gatunki wieloletnie w pierwszym roku tylko i wyłącznie zawiązują rozety liściowe i systemy korzeniowe, żeby potem zakwitnąć w kolejnym roku. I to bardzo dobrze widać tutaj. Tych gatunków w pierwszym roku na tej łące nie, nie można było spotkać. Znaczy one były, ale były tylko w formie małych rozet, małych roślinek, które szykowały się do tego, żeby właśnie stworzyć ten efekt kwietnej łąki w kolejnych latach. Więc jeżeli niewiele się dzieje na waszej łące wieloletniej, bo nie były sprzyjające warunki, albo jest to mieszanka, która w swojej specyfice jest praktycznie w większości złożona z gatunków wieloletnich, nie martwcie się, nic się tak naprawdę nie dzieje. Taką łąkę, taka łąka zakwitnie na pewno pięknie w kolejnych, w kolejnych latach. Jak możemy jej w tym pomóc? Często też przy zakładaniu łąk pojawia się duży wysyp jakichś niepożądanych roślin, chociażby lebiody albo jakichś szarłat, szarłatów czy innych gatunków jednorocznych, które często występują w banku nasion, w glebie. Jeżeli mamy ich bardzo dużo i jeżeli, jeżeli dzieje się tak, że tej na przykład lebiody albo jakichś innych gatunków jest bardzo dużo, że, że widzicie, że jest tam większość takich, takich, takich roślin, to też nie ma co panikować, po prostu taką łąkę należy, należy skosić i prowadzić ją w pierwszym roku tak jak trawnik. Nie będziemy mieli kwitnienia w pierwszym roku, no bo użyjemy kosiarki i te gatunki jednoroczne, które będą chciały zakwitnąć, no nie, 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 nie będą miały takiej możliwości, ale dzięki takiemu zabiegowi, takiemu interwencyjnemu koszeniu, powiedzmy na siedem centymetrów wysokości, pięć siedem centymetrów, takim regularnym, powiedzmy co półtora miesiąca, uchronimy rośliny wieloletnie, które będą rosły na tej łące przed zagłuszeniem właśnie przez te niepożądane rośliny i na pewno taka łąka się bardzo, bardzo pięknie nam odwdzięczy w, ko-, w kolejnym roku. No i tak Chciałbym, żeby u wszystkich tak te łąki <laughs> wyglądały, no ale tak jak powtarzają, jak powtarza moja żona, łąki wymagają i lubią leniwych ogrodników i to się bardzo, bardzo, bardzo sprawdza. Nie trzeba przy łące za wiele chodzić, tylko po prostu w pewnych momentach dokonać jakichś podjąć jakieś decyzje, które pomogą takiej łące w rozwoju. A właśnie dla łąk wieloletnich koszenie w pierwszym sezonie jest czymś, czym może tylko i wyłącznie pomóc, na pewno nie zaszkodzi, no tylko nie każdy jest w stanie zdecydować się na jakiś zabieg koszenia, jeżeli na tej, tej łące, nawet między tymi chwastami, które tam się znajdują jednorocznymi, wyrastają jakieś pojedyncze kwiaty, no to jest bariera do tego, żeby to zrobić, ale zachęcam Was do tego, żeby nie skupiać się za bardzo na pojedynczych roślinach, które rosną w pierwszym roku, tylko po prostu jak coś się dzieje niepokojącego z za dużą ilością roślin niepożądanych, po prostu taką łąkę skosić. A ogólnie zachęcam Was do zakładania łąk wieloletnich z gatunków rodzimych właśnie na jesieni, bo to jest bardzo dobry czas na to, żeby zakładać łąki wieloletnie. Na jesieni jest duży dostęp do, do wody w tym okresie jesiennym. Poza tym to, co zaobserwowałem, to to, że na łąkach zakładanych jesienią występuje potem na wiosnę o wiele mniej niepożądanych roślin, właśnie chociażby takich jak lebioda, ponieważ one przemarzają, jeżeli skiełkują na jesieni. Więc zachęcam wszystkich do zakładania łąk wieloletnich, w szczególności tych rodzimych, bo one są najpiękniejsze i najwspanialej wspierają przyrodę naszą.